Dzisiaj, dzisiaj sobie gramy Among Us po dłużej chwili. E, życzę wam nowego roku i szczęśliwego i em, będziemy sobie fajnie grać, znaczy ja. I subskrybuj się, łapkuj się, dobijamy dziesięć milionów, znaczy dziesięć tysięcy. I będzie taki kolejny odcinek, jak dobijecie, to będzie fajnie. No to my będziemy sobie zaczynać grać. Okej, muszę sobie zrobić name. Bo zainstalowałem dopiero um, na moim tablecie Am Among Us. Okej. Jak widzicie, będziemy sobie grać Among Us. Wybiorę sobie skinek. Um, taki. I dołączaj się. Okej, startuj się, bo nie będę czekał. Co to jest? Des? Okej, jakiś piesek są. Okej, rób się... O, palion. Okej, start rób się. No, okej, startujemy. <clears throat> Okej, jest, nie jesteśmy impostorem. Będziemy sobie grać. Um, jakie mam zadanko? Elektryku. Okej. <clears throat> Zrobimy zadanko i będziemy sobie no, robić zadanka. I może nas zabije impostor, ale nie chcę, żeby nas zabił impostor. Bo impostory nie są fajne. Ja lubię być impostorem, a nie ktoś inny. Okej. Okej. Tutaj. Zobaczę sobie na kamerkach. Um, będziemy sobie... Ja będę widział, co jest na kamerkach. Okej. Alarm. Jak widzicie, alarm. No i... Ja nie wiem... Przepraszam. Okej. Co? Co chcesz ode mnie? <laughs> Co ja napisałem? Co? Co chcesz od mnie? Ja nie. Ok. Okej, nie wiem, co oni tutaj piszą, bo no się wiem, ale że...
Co? Tak szybko wygrany? Co? Jak to? Tak jeszcze nie wygraliśmy jeszcze nigdy. Znaczy ja wygrałem, jak nie nagrywałem. Okej, dołączaj się. Ja sobie zmienię skina um, na to i będziemy sobie um, grać. No, subskrybuj się, łapkuj się, dobijemy dziesięć tysięcy i no, będzie fajnie, jak dobiję się chociaż dziesięć tysięcy. No bo no, widzę dziesięć tysięcy i będę nagrywał kolejny odcinek z Among Us. Startuj się. Okej, nie jestem impostorem, ale mnie to nie chodzi. Um, <clears throat> no to co? Będziemy robić. Będziemy na pewno robić zadanka. Żeby zrobić, żeby wygrać. No i musimy zrobić zadanko. Okej, zrobimy zadanko sobie. Um, no. Tak szybko. Co? Tak szybko stało? Co? Nie wiem, o co chodzi. Kto? No nie wiem, o co tutaj chodzi. Co, se, se. Nie wiem. Co? Co? Co sese od nas? Okej. Co sese? Czy wy rozumiecie to? Czy wy rozumiecie to? Ja nie rozumiem. Okej. Tak. Okej, no to głosuję na Yellow, bo on... Okej. Dwa, dwa, no to nikt nie wypadł. Nikt nie wypadł. Nikt nie wypadł. No to będziemy sobie dalej grać. Okej. Idziemy sobie zrobić tutaj zadanko. Um, no. <coughs> Musiał. On musiał.
Musiał. No to co mamy robić teraz? Nic. Tylko możemy tak robić. Patrzcie sobie. O, ja już wygrali. No to jeszcze będziemy sobie grać. No. Startuj sobie, bo nie mam siły. No. Zmienię sobie na skinka. No, będziemy sobie grać no, Among Us. Dołączaj się, muszę napisać start, bo nigdy nie zacznę startować. Okej, muszę, musimy zasnąć. <coughs> No. Ja jestem trochę przeziębiony, mam kaszel i katar, no ale trzeba nagrywać. Trzeba. Nie ma innego opcji. Okej, startuj się. Nie jestem impostorem. Wow. Ojeju. Okej, tutaj jest zadanko. Nie. O. No haha. Dlaczego nie mogę zrobić tego? Okej, to nie jest... Okej, pisać kod. Osiem, dziewięć, pięć, trzy, pięć. Okej. Okej, musimy zrobić sobie to zadanko. Okej, wreszcie zrobione. Ile chyba było sekas? Okej, możemy sobie zrobić tutaj zadanko. No, za, no, za niedługo będziemy kończyć odcinek. No to co mam poradzić? Gdzie to zadanko jest? A tutaj. Ja się pogubiłem. O, cała. Okej. No. Ojeju.
Ja nie rozumiem już, ale o, co oni są ode mnie? Ja nie wiem. Po prostu nie wiem. Jakże. Zamknę drzwi, żeby nie było tyle. Okej, wróciłam. Um, nie ja. Ty. O nie, spadło to. Mogę sobie. <coughs> Przepraszam. No okej, no to um, włożymy. Dzięki za, dzięki za oglądanie. Um, myślę, że wam się spodobała gierka. Um, no, no, nie byłem impostorem ani raz, no to musimy się żegnać, no bo musimy się żegnać, no to nie, nie zapomnijcie o łapce, jeszcze raz mówię, i szczęśliwego nowego roku. Dużo szczęścia, dużo radości, dużo zdrówka. Ja już muszę się z wami żegnać, no to pa pa.